Siemano wszystkim, z tej strony Kebo i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie, jest Minecraft. Oczywiście jestem na kreatywie, ponieważ chcę wam pokazać projekt, który będziemy budować teraz razem. Oto te miasto będziemy budowali i ulepszali. Tutaj najpierw zaczniemy od mojego domu, bo ja zrobiłem wszystko poza odcinkami, tak? Tu jest jeszcze wiele rzeczy do poprawek. No i tak, wchodzimy sobie. Tu mam oczywiście psa, tutaj jakieś skrzynki, tu jest jakaś mapa. Na dole jest oczywiście ogromny obraz, prymitywna kuchnia. Strasznie, bo to robiłem na szybko. O, coś tu mi wyskoczyło. Tu mam kolejnego pieska, łóżko. I tu mam też wejście. O, tu mam drabinę. Udało mi się tak fajnie ją zrobić, żeby wisiała. Tu jest strych, tu nic nie ma. Tu lepiej, żebyśmy nie pokazywali. No, tu jakieś roślinki rosną. I tak, tu jest rynek. Udało mi się zrobić teraz takie ładne bloki. Tufowe, ceglane, ceglane schody. Tu jest znowu mapa, którą też mi się udało zrobić. Bardzo prosto jest zbudować. No i tak, tu mam najwyższy wieżowiec, ale do niego przejdziemy za chwilę. Na razie przejdźmy na drugi koniec mapy. Tutaj jest port, również prymitywny, ale no tutaj widać, że jakieś skrzynie, no ale nadal prymitywny, tak? To są w ogóle jakieś wykopy, generator świata, coś tu się psuje. No i tu mamy metro. Tutaj wchodzimy, mamy kasę biletową, też prymitywną. I tu peron. Przejedźmy się nim. Stawiamy, jedziemy. No. Zobaczymy, gdzie nas zabierze. To będzie o wiele dalsze metro właśnie. Tutaj jest jeszcze niedokończone metro. Tu jest to samo. Też metro. Oj, trochę mam lagi. No i tak. Tu jest całe Muzeum Historii Naturalnej, Muzeum Sztuki i Laboratorium. Jest i też również jedno puste piętro. No i tak, wchodzimy sobie. Tutaj, albo nie, nie będę puszczał wam, bo jeszcze będą jakieś prawa autorskie. No i tak, tu będzie też kasa biletowa, prymitywnie na razie jest. Tu jest oczywiście winda. Na razie nie będziemy do niej wchodzić. No i tak, tu są obrazy jakieś. O, no i tu się wchodzi do laboratorium.
Tutaj ekran ładowania. Wstawiłem wam w shortce, jak zrobić taki ekran ładowania. No i tak, tu jest laboratorium, tutaj ściana taka ładna. No, tu są wszystkie odpowiednie rzeczy do y, robienia eksperymentów. Tutaj jest puste piętro. W nim napiszcie w komentarzu, co tutaj zrobić, bo szczerze nie mam pomysłów. Tutaj jest prymitywne muzeum. Iguanodon, tak. E, tutaj amonit. Jeszcze tu będą inne informacje, na przykład, że jest hadrozaurem i tak dalej. Mm, ale to już kiedy indziej dorobimy, bo na razie to jest mało miejsca. Specjalnie wyższą salę zrobiłem, żeby się zmieścił właśnie. No. No to na razie sobie wjedziemy windą na sam dół. Pyk. Okej. No i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku mam zamiar zbudow- yy, mam zamiar zbudować yy, kolejną część naszego miasta, w której zmieści się kolejny kompleks. O, je, ale jeszcze przed tym chciałbym wam pokazać, tak, właśnie, chciałem tu zrobić yy, zejście do jaskini. O, i nie tu jest, tu jest taka ogromna jaskinia. O, a dokładniej tutaj. I tu chciałbym zrobić wejście i takie jakieś tyrolki i tak dalej. Oczywiście tu są moby, trzeba się ich pozbyć. No. No i tu byśmy całe oświetlili. Tak, dzisiaj chciałabym zrobić taką jakby tyrolkę na samego, samej góry. Tutaj zrobimy kasy i yy, no tak, tu będą kasy. Tu będzie można było zjechać na linię. Oczywiście to, ze względu na to, że Minecraft nie pozwala robić zjazd na linię, będzie po prostu winda wonna taka jak jest w tym. No i tak, po zjechaniu nie będzie się zjeżdżało na sam dół tu. Albo dobrze, będzie się zjeżdżało tu. I tak, tu będzie my robili punkt widokowy. Dobrze, najpierw może zacznijmy od budowy kasy biletowej, no bo przecież to jest podstawowa rzecz. Dobrze, na razie zniszczymy to sobie. Uff, kurde, dobra. Zrobimy coś takiego, żeby to ładnie wyglądało. Oczywiście to jest na najnowszej wersji Minecrafta. A więc tutaj są wszystkie rzeczy, oprócz tej z miedzianym golemem, ale to już, to już mniej ważne. Mm, no i tak, podłoże zrobimy chyba z tego samego, co jest tu. No, też mi się tak wydaje, że, że zrobimy tutaj takie przejście nad tym.
Pyk. Na tym, obok tego drzewa. Tutaj oczywiście płotki. Kurde, ciemno. Ja mam noktowizję, co prawda, ale będzie trzeba było tu zrobić e, to. Yy, no, lampy, żeby to... Bo, bo w noktowizji widać tak trochę ciemniej. Ale, bo na razie sobie włączam to. Yy, deszcz, żeby po prostu móc latać tak szybko trójzębem. Żeby mógł się szybko przemieszczać. Wiecie, to jest teraz duże, duża metropolia będzie. I będzie trzeba było... Właśnie, metro w sumie będzie do tego służyło, ale to będzie takie, wiecie. No i tak. Zrobimy to może na cztery, tak. Tu będzie jedno wejście, tu będzie drugie, tak? Nie, nie wiem. Na razie zrobimy takie, tu będą tu będą bilety. To, to może albo zostawimy. Tu będą kasa biletowa i tu będą furtki. Furtki zrobimy może z takich bardziej mm, białych. W sensie, no to nie jest biały, tylko bardziej taki różowawy, ale załóżmy, że to jest biały. Oczywiście wokół tego też bym zrobił barierki, ale to już kiedy indziej. Tutaj zrobimy coś takiego, coś takiego. Pyk, żeby tutaj ludzie nie mogły, nie mogli przechodzić. Tutaj będzie otwierane za pomocą biletu. Tutaj zrobimy kasę, pyk. Ok. No i tu będą sprzedawcy sprzedawać yy, bilety. Kurde, to drzewo trzeba wykarczować niestety. Oczywiście to już nie będzie spokojnie taki długi odcinek jak kiedyś, że po godzinie. No dlatego też głównie, że yy, nie mogę wstawić film, mi się nie może. Yy, no bo wiecie, ja mam nie najszybszy net. No, bum, bum, kurde. Okej. Tutaj sadzonki poszły. Myślę, że włączymy na razie deszcz. Ukośnik time. Set day. A nie, nie, nie. Yy, to. Weather. Yy, dajmy clear. Bezchmurne niebo. Żeby było pięknie oczywiście. Nie będę mógł sobie latać, co prawda, ale przynajmniej będziemy musi- mogli wyburzyć. O kurde. O kurde.
Tego nie przemyślałem, co prawda. Dobrze, to niech się wysadza. A w tym czasie może zajmiemy się odbudową. Ponieważ tutaj wysadziło nie to, co chciałem, co prawda. Tutaj widzicie, zostało pełno tego drzewa. Oczywiście ja chcę zachować sto procent realizmu, a więc niekontrolowany wybuch. Właśnie. W ogóle zrobimy też yy, tą. Dodam tu może jakieś shadery, żeby, wiecie, było bardziej realistycznie, żeby drzewa nie były jak jakieś sztywne posągi, tylko były bardziej, mniej sztywne. Okej. Pyk. No i myślę, że za niedługo będzie można było uznać, że żadnego wybuchu tu nie było. Okej. No. No i czysto. Zaraz trawa tu wszystko przejmie. Tu nie potrzebujemy. Okej. Tego też. I możemy już zacząć budować. Okej. Tu będą takie ściany tej budy. Oczywiście to nie będzie jakaś duża buda. Tu będzie tu okno. I to myślę, o, że będzie można było uznać za zakończone. Okej. Tak ogrodzimy, żeby było oczywiście ładnie jakoś. Ty, z tej strony to ładnie wy- No, ja bym, nie wiem, czy nie dał czasem tu biletów, ale... Hmm, bo to ładnie, albo nie. Zrobimy tak, jak mieliśmy zrobić, czyli tak, kolorowe, sz-, a znaczy zwykłe szyby. Albo dam szkło zwykłe, żeby to lepiej wyglądało. No, myślę, że tak wygląda lepiej. Ale jak coś, to napiszcie w komentarzu. Oczywiście tu wykończenie trzeba zrobić. Pyk. Trochę kwadratowa będzie. No, ale cóż poradzić. Albo nie musi być kwadratowa. Zaokrąglimy ją bardziej. Ok. Żeby nie była taka. Ok. Tu, tu. No i myślę, że to jest kwadratowy kloc. Musimy to zbudować jakoś lepiej, bo to strasznie brzydko wygląda. Ja nie mogę. Aż dziwne, że ja tak umiem budować brzydko. No nic. Mm. Yy, albo tą budkę w sumie sobie zostawimy. Będzie brzydko wyglądać po prostu.
Nie no, nie może to, tu to zostać. Hmm, co by tu, jakby tą budkę zbudować? Nie z tego na pewno. Już wiem, że nie z tego. Z jakiegoś, hmm, może tego tufu? Z tych cegłówek. Hmm. Mam debatę. Dobrze, zrobimy to tak może z tego? No nie, no wygląda jak nieotynkowana ściana. Właśnie, tymko, tymk. Damy beton. Biały? Albo nie. Tutaj już za dużo białego. O! Oj, przepraszam, przepraszam. Niestety jestem chory, więc dzisiaj będę często tak kichał. Dobrze. Właśnie, robimy taki ciemnozielony, myślę, że, myślę, że to brzydko będzie wyglądało. Dobra, za, za długo myślę nad blokami. Zrobimy to po prostu z takich tych. Myślę, że będzie wszystko w porządku. Tak, tylko zrobimy to bardziej... O, z tego jeszcze będzie... To jest dioryt. A, to dobrze. To to w ogóle zrobimy debug stickiem, żeby to tak bardziej lu-, po ludzku wyglądało. Y, no i tak, tu będzie, tu będzie. No i myślę, że będzie już można było uznać, że budka jest skończona. Pyk, pyk, pyk. Oczywiście tutaj pyk. O, i oczywiście robimy teraz tak. Teraz idziemy do przybory operatora i mój ulubiony patyk debugujący. Co on tu to w ogóle robi? O matko bosko, co ja żem zrobił? Yy, yy, może to lepiej tak zostawi. Co? Czy ja właśnie zrobiłem niewidzialny blok? Co? Yy, dobrze, nieważne, już, już nie kombinujemy, bo to się jeszcze źle skończy. Tutaj robimy tak jak w tym projekcie szybę. Nie szkło już, tylko szybę, bo będzie mniej wad. O, idealnie. Teraz tylko dioryt. Idziemy tu i będziemy kończyli budę z biletami. Okej.
Wygląda to też strasznie prymitywnie. Ale ju- już nie aż tak źle. Okej. Nie, nie, błagam. A, bo to tylko z jednej strony wygląda, jakby tego nie było chyba. Nie, błagam, nie. Okej. Kurde. Trawo, idź. Okej. Nie ta strona, błagam. Jest. Wyżej trochę. O. Ideolo. No, to teraz tylko wezmę jeszcze taki traptor. No, oczywiście, że się też nie łączy. Albo nie. Jeszcze inaczej to zrobimy. Nie no. Z której to? Nie, błagam, błagam. Okej. Okej. Dobrze. I nie robimy takiej klasycznej. Tu będzie wejście. Oczywiście schodzimy. Te niestety muszą być. Albo nie, weźmiemy patyk debugujący i tutaj naprawimy. Okej. No nie, no bo co tu się stało? Bo to się naprawia, jak otwieram drzwi i zamykam. Więc tu debug stick nie pomoże. Hmm, ciężka sprawa. Dobra, zostawimy to tak. Albo bardziej tak. Nie, teraz jeszcze gorzej wygląda. Dobra, tak zrobimy. Tutaj zaraz czymś uszczelnię, nie wiem, jakimś... Nie wiem nawet czym. No i tu będzie kasa. Idziemy, pyk. Nie, to jest niesymetrycznie. Tu będzie tu kasa biletowa. Mam nadzieję, że ortograficznie wszystko zrobiłem tutaj. Pomyśli. Ok. Robimy tu świecące napisy. No i możemy zrobić już te nieszczęsne bramki. Choć nadal to nie wygląda tak, jakbym chciał. Ale ogólnie to budować nie umiem, więc jak na mnie to Jakby co to wszystko yy, nie robiłem to z poradnika. Akurat to jest prawda, że nie robiłem z poradnika. To jest moja wiedza doświadczona z jakichś parunastu lat. Ja tu, ja bardzo długo gram w Minecrafta. Tylko że wcześniej miałem Bedrock Edition, a teraz mam Java. Mm, więc będę mógł y, też z wami grać. Na przykład y, na jakichś serwerach wieloosobowych, czy jakichś innych serwerach, takich waszych z Aternos. Choć wolałbym tam nie wchodzić, ponieważ niektórzy mogą mieć nieciekawe pomysły. Okej. Okej. Tutaj zrobimy jeszcze wyższe o jedną kratkę. Taki, takie coś. Okej. No i myślę, że brzydko wygląda też. Mm. W, C, I, E, jeden. Będzie wejście pierwsze. Choć nie będzie więcej wejść, ale żeby wiecie, było tak bardziej symetrycznie, o. Proszę. Okej, tu będzie można było wejść. O kurde. No i tutaj będzie można było sobie zejść. Jeszcze nie mam pomysłu. Chciałbym to jakimś ciekawszym sposobem niż jakąś windą. Happy Ghast. Kurde. Tylko to nie, ja nie mam tu jeszcze Happy Ghasta. Bo to będzie dopiero w innych aktualizacjach. Teraz jeszcze nie mogę. Ja mam jeden dwadzieścia jeden pięć. A to jest w jeden dwadzieścia jeden sześć. I w ogóle tu jest jeszcze jeden dwadzieścia jeden siedem, gdzie dodali tego Hopper Golema. Ale tak czy siak mam pomysł na inną windę. Możemy zrobić tą windę taką, wiecie, yy, z redstone'a. Choć wolę nie. Tu będzie bar- może za, za dużo miejsca zajmować. Tak samo tam. Tam też nie dałem, bo może po prostu za dużo miejsca zabierać. No ale tak czy siak zrobimy sobie... Dobra, sorry, tu było jakieś lagi. Ale okej. Myślę, że brzydko to strasznie wygląda. Ja nie mogę. A może rzeczywiście zrobić redstone'a? Bo ja wiecie, ja się za bardzo na redstone'ie nie znam. I wolę tu nic nie kombinować. Mm. No tak. Chcielibyśmy to zrobić bardziej tak. Bardziej takie latające. Ponieważ by ten szlam By mógł... Albo w sumie szlam? Na pewno? No, musi być szlam. Oczywiście detektory. Nie wiem w sumie po... Kurde, nie, nie znam się strasznie na tym. Albo dobra, zrobimy... Znacie te, yy, te maszyny, co nie? Te takie, które można... Okej. I tu damy tak samo. Pyk. Okej. Na pewno okej? Nie jest okej na sto procent. Tu trzeba chyba jakoś tak. No i kurde. Okej. Uff. Jak to się robiło? Tutaj też damy. Nie tak. No właśnie, tylko teraz... Dobra, zniszczymy i budujemy od nowa. Najpierw się robiło coś takiego. Następnie lekki piston, lepki. Potem szlam. Szedł dwa razy. I to samo z drugiej strony. Tak, już, już pamiętam. E, tylko jak tu teraz zrobić windę z tego? No cóż, e, z tego będziemy się potem, zasta- potem zastanawiać. O kurde. Muszę to jakoś inaczej zrobić. Pyk. Okej, kurde. Dobra. No i teraz musimy zrobić windę. Taki blok, który ładnie wygląda i by mógł się nadać jako winda. Kurde. Yy, właśnie. Potrzebuję tego czegoś i zrobić z tego zejście. No, tylko w sumie by się barierki przydały, bo nie sądzę, żeby to było bezpieczne chodzenie tak nad przepaścią. Yy, żeby wejść sobie do windy. No, ale myślę, że okej, no. Teraz trzeba zrobić jakiś ogranicznik. Może z pachołków? Nie taki, ale tak też się przyda. Okej. Teraz będzie trzeba było Okej. Tu będzie ten. Mm. Albo nie, nie, nie. Dobra. Więc tu będzie się... Co ja chciałem zrobić? Okej. Y... Tu będzie się stawało. I się naciskało. Oj. Tu będzie się... O. Będzie się tak zjeżdżało. O. Już mam nawet pomysł. Albo może rzeczywiście tu zrobić. Okej. A potem wystarczy tylko... O kurde. Ale wciągnęło. Jak kaczor gnojówkę. Yy, sorry, znaczy ten... Mm, YouTube, nie banujcie mi tego. Tu nie ma nic złego na myśli. No kurde! Niebezpieczny przedmiot. Tutaj damy troszkę więcej. A może puśćmy na razie. Kurde. No. No. To nie był zbyt dobry pomysł. Kurde, no. Ej. To też nie tu. Kurde, no. Myślę, że dokończymy to w innym odcinku. Jeżeli oczywiście teraz tu naprawię. I następny odcinek pojawi się gdzieś tak za tydzień, przynajmniej według moich y, statystyk. A więc do zobaczenia, po i cześć. Oj.